Trzeba sobie jeszcze powiedzieć, co to są te stablecoiny. Czyli teraz możemy rozróżnić coś takiego jak kryptowaluty i nasze waluty fiaty tak zwane, czyli to jest pieniądz fiducjarny. I wyczytałem sobie gdzieś, że to jest od jakiegoś łacińskiego fides, czy nie wiem jak to się czyta, ale od wiary, czyli po prostu pieniądze, które płacimy, czyli peleny, dolary, euro. To są pieniądze po prostu, w których pokładamy wiarę, bo gdzieś tam zarządza nimi rząd i wierzymy, że tak, że jak rząd zarządza, to będą te pieniądze akceptowane i po prostu to się mówi na to, że to są właśnie fiaty, czyli pieniądze fiducjarne. A z drugiej strony mamy pieniądze krypto, czyli tam Bitcoin, E T H, B N B w sieci Binance i tam w różnych sieciach mamy różne waluty natywne. Waluta natywna to jest waluta, y, którą się właśnie opłaca sieci, która właśnie jest walutą sieci. A tokeny nienatywne to są wszystkie inne tokeny, które są na tej sieci stworzone, o ile sieć oczywiście umożliwia zaimplementowanie mechanizmu takich y, tak zwanych smart kontraktów. No i teraz prosty mechanizm. Mając dziewięć bitcoinów, to mamy dziewięć razy trzydzieści tysięcy dolarów na dzień dzisiejszy, czyli dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Mamy taką sumę w, w bitcoinach na dzień dzisiejszy. Jeśli ktoś ma dziewięć B T C, to ma powiedzmy dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów około. I to jest dziś. Jutro wiadomo, dziewięć B T C może być równowarte na przykład dziewięć razy tysiąc. Może tak być? Może tak być. Jutro się okazuje, że macie tylko dziewięć tysięcy dolarów. Może się okazać, że pojutrze wasze dziewięć B T C będzie równe dziewięć razy jeden milion dolarów. I będziecie mieli dziewięć milionów dolarów. I to jest jakieś tam ryzyko, inwestycja, tak jak granie na giełdzie, gdzieś kupujesz, czekasz, aż wzrośnie i sprzedasz po lepszym kursie. Dlatego, żeby uniknąć tych wahań, jakby nie chcieć grać, tylko po prostu chcieć trzymać pieniądze w krypto albo płacić tymi kryptowalutami, to ktoś sobie wymyśli właśnie ten, ten stable coin. Czyli będzie to coś takiego jak jeden do jednego taka waluta. Czyli ktoś pisze kontrakt sobie, mamy tutaj kontrakt.
Mamy tutaj kontrakt, w którym ktoś sobie zrobił taki token. To jakaś może firma, jacyś tam ludzie z bankowości, gdzieś tam jacyś, no to trzeba po prostu już wtedy samemu sprawdzić, kto to stworzył, jaka jest opinia o tej, o tym tokenie, o tej walucie, czy to jest zaufana waluta według Was i tak dalej, tak, co się z nią dzieje, czy, czy trzymać nadal pieniądze w tej walucie, czy nie. I wtedy mamy taki token w tym kontrakcie, on się nazywa U S D C. I on jest jeden do jednego. I może pamiętacie, w poprzednim odcinku były takie funkcje w takim kontrakcie jak mint i burn. Mint dodawał pieniądze do kontraktu, a burn usuwał. Mamy tutaj grupę ludzi, jakichś finansistów, jakieś konsorcjum, no nie wiadomo, ktoś, kto wymyślił i zarządza tym kontraktem U S D C. I on mówi, że ok, ja sprawdzam, ile w, na przykład w Stanach Zjednoczonych na dzień dzisiejszy jest waluty w obiegu. No i okazuje się, że na dzień dzisiejszy powiedzmy jest trzydzieści sześć bilionów dolarów. I oni mówią, dobra, to my naciskamy guzik plus i robimy tak samo. Na naszym kontrakcie jest trzydzieści sześć bilionów. Dobra, no i to jest na dzisiaj takie coś. Jest na kontrakcie trzydzieści sześć bilionów. I teraz ty, mając dziewięć B T C powiedzmy, dziewięć B T C równe dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów, zamieniasz sobie te dwieście siedemdziesiąt tysięcy na U S D C. Czyli teraz na swoim koncie masz dwieście siedemdziesiąt, o, ale wymyśliłem, dwieście siedemdziesiąt tysięcy U S D C. Te dwieście siedemdziesiąt tysięcy do-, zostało dodane na Twoje konto z tego kontraktu. Czyli na tym kontrakcie nie ma już trzydziestu sześciu bilionów, tylko jest trzydzieści sześć bilionów pomniejszone o dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Więc załóżmy, że dużo ludzi tutaj sobie zamienia jakieś tam pieniądze na te stablecoiny. Czyli, że nie, nieważne jest, jaki będzie kurs E T H, jaki będzie kurs tej waluty natywnej, B T C, B N B, to wy macie zawsze te dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów na każdy dzień, na każdą chwilę, kiedy chcecie wypłacić. O ile tutaj nie będzie wałka jakiegoś. O ile ci ludzie nie znikną z kasą, o ile się coś... o ile o tyle. Albo ktoś tam im jakiegoś psikusa nie zrobi, może chcą ich zhakować i tak dalej, nie? Więc fajnie, gdyby te dwieście siedemdziesiąt tysięcy po prostu gdzieś rozbić na mniejsze kwoty w różnych sieciach, w różnych walutach, w różnych stablecoinach i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. I teraz załóżmy, że kupiło tych ludzi tak dużo, że zostało trzydzieści pięć bilionów. trzydzieści pięć bilionów dolarów. O, tak, mamy trzydzieści pięć teraz. Na tym kontrakcie tutaj. To cały czas jest ten sam kontrakt. I teraz nagle się okazuje jutro, że w Stanach Zjednoczonych, że coś tam się stało, coś tam się stało i Stany Zjednoczone mówią, wiecie co, no tak się zrobiło, że teraz, moi kochani, mamy trzydzieści cztery biliony tylko yy, dolarów w obiegu w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym ludzie tutaj, ci co zarządzają tym kontraktem, którzy chcą być wiarygodni, na przykład mówią, słuchajcie, my mamy jeden do jednego, bo coś tam, coś tam, naciskają teraz minus i zamiast trzydziestu pięciu tutaj tych bilionów muszą spalić ten jeden bilion i, i mówią, że okej, że dzisiaj teraz masz trzydzieści cztery biliony. Czyli dzięki temu nadal twoje U S D C jest jeden do jednego z U S D. I to jest bardzo ważny, bardzo ważny mechanizm. Jeżeli taki kontrakt jest połączony na przykład z jakąś sztuczną inteligencją, która gdzieś monitoruje, co się dzieje na rynku, analizuje, przelicza, to to jest bardzo, bardzo potężne narzędzie i taki autonomiczny kontrakt to by było naprawdę masterpiece, dzieło sztuki stworzyć, który by sam mintował i sam palił właśnie monety, aby utrzymać ten status to jeden do jednego przez cały czas. W związku z tym jutro czy pojutrze ty wypłacając dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów, zawsze masz te dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów U S D C, które się równają po prostu U S D. Czyli sobie je tam na giełdzie gdzieś sprzedajesz i masz tyle kasy i możesz coś kupować i nic nie straciłeś. Nie ma znaczenia, co tutaj się robi, bo jeśli na rynku jest mniej kasy, no to jest ona więcej warta. Jak jest inflacja i dodrukowują tej kasy, no to będzie ona mniej warta, ale zawsze masz pewność, że masz te dwieście siedemdziesiąt tysiaków. Natomiast jeżeli będziesz trzymać całe te dwieście siedemdziesiąt tysięcy w bitcoinach, no to dzisiaj możesz mieć tyle, jutro, jutro możesz mieć tyle, a pojutrze możesz się wzbogacić. To niewykluczone. W każdym razie geneza tych właśnie stablecoinów jest taka, że trzeba po prostu monitorować, patrzeć, w co warto zainwestować, gdzie warto trzymać.
I dlaczego to jest jeszcze ważne? Myślę, że dlatego, że jeżeli chcecie trzymać taką kasę, bo na przykład zarobiliście w jakiś sposób, a, a po prostu krypto jest po to, żeby było jak najbardziej anonimowe, albo nie chcecie się chwalić swoimi zarobkami, robicie jakieś usługi w internecie, jakiekolwiek, albo w ogóle przyjmujecie płatności w krypto, no to przecież możecie po znajomości komuś zrobić, ktoś wam może wpłacić kasę i teraz macie na przykład sześćdziesiąt tysięcy dolarów, bo zrobiliście jakąś tam mm, usługę i sobie trzymacie zamiast W T H, ktoś wam wpłacił, to wy sobie to wpłacacie na U S D C. No i z tego U S D C możecie płacić, bo tak to byście musieli, gdyby nie było tych stablecoinów i mielibyście sześćdziesiąt tysięcy dolarów w kwocie, znaczy w walucie T H, no to żeby nie stracić, musielibyście ją wypłacić na fiaty, nie? A wtedy, jakbyście chcieli ją wypłacić we fiaty, no to już bank, urząd skarbowy i tam jakieś inne sto osób, a skąd mieliście, a czemu się nie rozliczyliście. Po prostu wasza praca, wasza kasa i nikomu nic do tego. Więc fajnie mieć takie, takie narzędzie, gdzie po prostu możemy w tym obrębie się gdzieś tutaj obracać. No a też dużo sklepów, restauracji jakiś tam, na pewno może nie wiem, czy akurat w Polsce tak dużo, bo patrzyłem na listę, to tak średnio dużo, ale gdzieś tam za granicą już można mm, spokojnie gdzieś tam kupować pewne rzeczy za, za to krypto i też nie ma z tym większego problemu i wysyłać na paczkomaty tak zwane i, i tyle, tak? No i o. Także w jakiś tam sposób zawsze można yy, no, pilnować swoich spraw, że tak powiem, yy, po swojemu, tak? Czyli jest to jakiś tam namiastka, powiedzmy, niezależności. Oczywiście nie zachęcam do, do takich y, rzeczy. Zachęcam Was, żebyście się przyznali, że tyle zarobiliście i oczywiście oddali do urzędu tyle, ile trzeba i, i wszystko robili, że tak powiem, legalnie, tak? Tylko po prostu w celach edukacyjnych pokazywałem Wam, jak to mogłoby wyglądać. Dobra, to na razie tyle. Trzymajcie się.